Nie, nie, nie. To
Wywrotki mazurskie. Witam w drugiej części. Relacja w dalszym ciągu zezwolenia. Wywrotki mazurskie. Ile przyjemność nabycia takiej pary?
350 chyba ceni, czy coś. Nie wiem dokładnie, ale 3,5 sztuki.
No nie ma go w każdym bądź. A krymka białostocka?
Krymek 150, ten 120.
Ten 120. Fajnie.
Kawowy.
Dziękuję bardzo. Czajki wiedeńskie, białogłówki. Jedna jakby sroczka, nie? Tam ta niebieska, taka białe. To no.
To jest taki, nie wiem co to przyleciało takie.
No ha. To jak cenimy te
Za białogłówki po 3,5 dychy za sztukę.
awinery,
Winery po 3 dychy.
a te ciemne, te czajeczki?
Te czajki też po 3 dyszki.
Wszystko po 3 dychy sztuka. A jakby ktoś brał wszystkie, to rabat będzie.
Coś się dogadamy.
Jasne. I na końcu te winereczki?
Winerki koroniate 70 zł para.
70 zł para. Dziękuję bardzo. Kariery po 8 dych. Dzień dobry. Po ile takie czubatki? 130? 140 za parę. A silka, a ta silka na końcu?
5 dyszek
A pozostałe mniej więcej po ile tak od do?
Od 60 do 100 za parę.
Od 60 do 100 za parę. Dzięki bardzo. Są jakieś po 35.
Po 35 indyki.
A tutaj
Od 30 do 50 za sztukę.
zeszło już coś?
Nie to 70.
Biegusy takie fajne nawet. 7 dyszy. Sztuka. Fajnie, dziękuję bardzo. Ja dopiero tu zacząłem. Nie, nie, nie.
Po 40, a ten 30.
Te po 40, tak?
Tak, a ten 30.
Z tych miniaturek to są, tak?
Tak, oba. Wszystkie.
No, dziewczyny się zajmują tymi. O. Ten jest 10 zł droższy.
Tańszy.
Tańszy.
Ten tańszy.
A myślałem, że odwrotnie. Dobrze, dziękuję bardzo. Nie sprzedał się. Tu mamy z rodowodem. Panie, no chcesz pan dojść, że gołębiom pomagam? Ile za niego jeszcze raz z rodowodem? 150. Szkoda, jak szkoda. To nie są brzydkie, niemieckie wystawowe. Niemieckie wystawowe klasa. Te para białych są wyjątkowe. Ile za taką parkę?
400 zł.
A te tu z lewej strony?
Po 200 zł.
Po 200 zł. Fajnie. Dziękuję ślicznie.
Co to za rasa? To rollery to?
Tomciu!
Orliki wysokolotne.
50. Nie lubię, jak ktoś kurwa wiesz. 5 dych bierze.
Ja mam tak samo, chłopie, ja mam kurwa 1 200 000.
Nie. No to ty masz, ja mam, nie lubię, jak ktoś kurwa głupio dyskutuje, kurwa, człowiek.
Nie, ale
Ty mi się pytasz, ile on ma, ja wiem, mówię ci ile ma.
Tego mają.
Proso senegalskie w jakiej cenie?
30 zł kilogram.
O, proszę bardzo.
W woreczku i tam masz prosto zwykłe po 2 zł kilogram.
Chuja robisz, to ale po dwie dyszki.
No. Dziękuję bardzo. Powiedz. Po dwie dyszki. A orliki wysokolotne?
Po dwie dyszki.
Też po dwie dyszki. Fajnie, dziękuję.
Królika czy mnie?
<laughs> Głos twój. Ile cenisz tego królika? 5 dyszek. A te to są te barlesy po 35 zł to tego kolegi.
Tak mówił.
Tą barwę.
Parka.
Para gilów. A to sama młodzież.
Większość młodzież, no.
No. To ile taka para gilów?
4,5 dyszki.
Tylko?
Tylko tyle.
To znaczy 4 dyszki do wzięcia.
Można tak powiedzieć.
O. To ile ten czarny, ten wywrotek?
40 zł.
A ten z tych orlików jest?
Słucham?
Z tych orlików?
To jest szaryk, no.
Z szarików. To ile taki szarik?
Też 4 dychy. Bok, to jest bok.
A krymeczka młoda?
Kremeczka 5 dych. Stówę.
100 zł perliczka. Fajnie, dziękuję bardzo. Czarne, czarniutkie. No to są czarne, białe. Jak cenimy od sztuki?
Czarne po 6 dych, a białe po 130 się ceni.
130.
Tak. Chcę ci pokazać u mnie, jak wyglądają. Gdzie to zdjęcie jest?
A ta niebieska pstra pocztowa, jaka cena?
2,5 dyszki. Co? Po 6 dych sztuka.
A wiszwańczyki?
Szwanczyki 3,5 dychy, ten żółty. Dwie dyszki tamten.
Ten neweczek?
Nyweczek 3 dyszki.
A te porciate pozostałe?
To 6 dych sztuka.
6 dych sztuka. Fajnie, dziękuję bardzo. Dzień dobry. Co to ma za okaza takiego kogucik?
Kogucik.
Ile za niego?
5 dyszek.
A i to tu dalej
Hamburgi po 5 dych.
po 50.
Tak.
A winery?
Też po 5 dyszek.
Blauwindry?
No dla mnie 3 stówki. Sam się.
A te czerwone takie to są z tych wywrotek, nie?
250 za parę. Wywrot.
Poszło coś dzisiaj już?
No, Traminer jeden poszedł, hamburger trochę.
No to fajnie, dziękuję bardzo.
Ty, za te bociany groszkowe za oba ile?
Widymy po 5 dych, wiszwance po 4 dychy, winery po 6 dych.
Albumki tu?
Ja chcę za, bo ile za 70 zł za te albumki chcę, tak?
70 zł za oba. Tak.
A bocianki?
Bocianki po 4 dychy za sztukę.
Krymeczki?
Rymeczki 50 zł. Za tę parkę 50.
Ale to one są z tej samej rasy, co i tamte niebieskie, czy to nie?
Nie, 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 to jest co innego.
To jest co innego. To jak się one nazywają?
To też są album, tylko są gładkie, tamte są koroniate.
Albumki, tylko że... A właśnie. Rozumiem, bo tamte mają, są z grzebykami, czyli koroniate.
No. 5 kumrów. W jakiej cenie bociany? 4 dyszki.
A pawiki jak cenimy?
Pawiki indyjskie 150 zł za parkę.
150 zł. Dziękuję bardzo. Czubatek, czubatek. Czubatek droższy, tak? Dzień dobry. Jak cenimy tę krymkę białostocką? A winery, te czajeczki i winery. I winery też po 50? Wszystko po 50. Fajnie, dziękuję bardzo. A telefon chce pan do nich podać? To właściciel odszedł. Zostawił takie egzemplarze. Ekstra, ale ma. I one same chowają młode? Trzeba podkładać. No właśnie, bo tak patrzę, one mają te głowy zasłonięte. Jak mówię, to będzie młode karmić. Ile za sztukę, czy za parę?
Za parę.
Ile?
250.
250. A rysie od sztuki?
Po 3 dychy.
Pawiki?
Też to samo.
A te są strasery, nie? A te? Kingi.
Wszystko młode.
Wszystko mogę. To strasery po ile?
150 para.
150. A kingi?
Tak samo.
Tak samo 150. Fajnie. I tu mamy jakiegoś pocztusa.
Pocztowego.
Przyszedł taki fajny.
Upadł, normalnie upadł do wody.
O, właśnie, to zaraz.
41 to jest, nie wiem, to jest za okres.
Ciechanów.
Ciechanów? No, 41.
A zaraz, zaraz go obejrzymy.
To z tego roku jest.
Tylko o to chodzi, że ja na razie chcę już dojść, kurde, bo nie wiem, czy mi czasu zabraknie, ale bardzo?
A to pan...
Nieco droższe od pieniędzy.
No ale
8 dych para.
8 dych para. A to same młode z tego roku.
To wszystko młodzież.
To jak tę młodzież cenimy? Białogłówki, winery.
Po trzy dyszki bełgówki. Winery po 50.
A na końcu te żółte to są z tych wywrotek?
Kościuchy, wywrotki, jak tam by zwał, tak zwał. 120.
120. I po środku przewaga newek.
Ewek, tak. 40, 50.
40-50 sztuka.
Tutaj po dyszku.
Po dyszku jak leci. A rysie na końcu?
Po 50.
Po 50 sztuka, tak? I pocztowe?
Daję po dychu.
Po dychu. Dziękuję bardzo. Fajnie, bo jest co pokazać, faktycznie.
Tylko nieuczesane są, ale...
To nic. To nic, to i tak się pięknie prezentują. No. Dobrze, że jest młody narybek, to chociaż podrośnie trochę i da sobie spokój.
Może, a może, a może róż.
No. Jak to cenimy? Od sztuki, bo tu jest...
200-300 zł sztuka. Biała rawka.
A z tych motyli?
Tak samo, podobnie.
I te wyżej tak samo. 200-300 zł, tak?
U nas są skierniewice blisko. Też tak się po rynku patrzy, to sami młodych nie ma.
Uśmiechnij się pan do tej kamery tam.
Te też wasze, nie? A tu co najdroższe?
Takie na podkładkę.
Na podkładkę, a te kremeczki w jakiej cenie?
To trzy dychy.
Po 3 dychy. A to z tych hamburgów, czy to z tych?
To samo.
To samo. A ten nie albumek, tylko blauwinderek? 5 dysz. A jest jakiś ruch w ogóle tu w Zwoleniu? Dziękuję bardzo. Dzień dobry, jak cenimy te czajeczki?
A to pan zmienił teraz tego.
To ruskie boki są. To ruskie boki są.
Ruskie boki, z tych tarczowe, jak się mówi na nie?
Tarczowe, no. Po 4 dyszki.
Co zmieniłem?
Nie, bo tu nagrywa, chodzi ten.
Nie no, konkurencja przyjechała ze Świętokrzyskiego.
A, po 4 dyszki za sztukę.
Mhm. Nie no, przyjechałem, bo widzowie chcieli, żeby zmienić gdzieś, żeby pokazać im, jak jest winny na innych targach, a to...
Bo u nas nagrywa no ten, do gada, nie?
No wiem, no.
Andrzej.
Andrzej, no.
A ten Deresz?
A dereś to samiczka jest, kupiłem, nie do sprzedania. No dałem 53 zł za nią.
O, fajnie, dziękuję za informację. A co tu jeszcze zostało? Motylek?
Motylek, samiczka, no 2 setki. No
I te...
Ta parka?
300.
Piękne. Tu jest co podziwiać. Faktycznie jeszcze można fotkę im, ale Andrzej to sobie odsłania tam, ja to tam.
A powie mi pan, jest coś z tego, co wy filmujecie te?
Tak, tak. Jest, jest.
Jest.
Jest. A tu?
Ile żółty?
220 cenie. Samiczka.
A te co teraz filmuję?
A to nie moje, to nie moje.
A te białogłówki nie wiadomo ile ceni.
50 zł do zapłacenia chcę koledzy.
50 zł białogłówki za całą parę, tak? A te nie wiemy, bo nie ma właściciela. Fajnie. No i tu są jeszcze takie pawiki pojedyncze. Także
Czy nie, no trochę większe.
Te takie to za 30, to one będą trochę większe niż...
nie poznaję. Nie ma właściciela, bo jakby właściciel był, to ja znam właściciela. Ja to robię pokazać, żeby wiedzieli wszyscy, jak cenimy te kureczki.
Parka 130 zł, koguty po 40.
I to jest staluch i dereszek, tak?
Staluszek. Tak jest.
Jak to cenowo wygląda?
Staluch 350, deresz 30.
A parę tych newek?
550.
550. Coś pięknego to trzeba zapłacić. Jeszcze może im pokażemy, tak się fajnie do zdjęcia ustawiły. Do YouTube'a, proszę pana. Dobrze, bo pokazałem, a jak cenisz te...
A to nie wiem, to Pawła.
No wiem, że Pawła, ale tak mniej więcej.
Nie mam pojęcia.
Chybił trafił. No Pawła nie ma.
Ciężko stwierdzić.
Coś za daleko od... Ile takie neweczki młode?
A co to po dwie dychy takie?
Po dwie dychy, po dwie dychy, tak jest. Ale Mulemas jest droższy, nie? Ile za niego? 4 dychy, proszę bardzo. Murzynki, biały to jest jakich? Rzeszowski? Staropolski? Rzeszowski. Ile za niego?
Dwie dychy.
Też dwie dychy, trzy dychy. No jest tu trochę, także nie słabe, no.
A po dychu pasuje?
Każdy gołąb ma swojego amatora.
Oni też tam chyba kupę mają, nie?
60 zł. A białogłówki?
Na suwice
A te na końcu, ta parka, to
i te.
to jest białogłówki, takie fajny kolorek. A widymki?
Też po trzy dychy.
Wszystko po trzy dychy, fajnie. To fajnie. To przynajmniej, co niektórzy mówią, że schodzi, to fajnie, to chociaż wszystko w temacie.
Paliwo się wróciło.
Tak trzymać, tak trzymać. Polecamy Zwoleń.
Polecamy.
Tutaj właściciela nie ma. Nie powiemy co i jak.
Nie wiem, bo to kolegi. Bo jedno stówę mówił, 60, coś takiego.
A niemieckie wystawowe?
Po dwie stówki.
Po dwie stówki.
Tak, po dwie stówki.
Coś takiego, no.
I na końcu mamy pawiki.
Tutaj Tamte białe chyba 60, a te po 50 za sztukę, coś takiego.
Fajne takie boki mają niespotykane. No, takich kolorów to mało nie ma, nie widać w ogóle. Fajne, ładne gołąbki. Ale tu jeszcze macie kurki, rysie, przewaga rysi. Ile od sztuki tej rysie?
Po 3 dychy chyba mówię.
Po 3 dychy. A te kurki za komplecik?
120 zł za czarnych, a kogut 70.
Czyli 190 taki komplecik. Dziękuję bardzo.
Tak.
Po ile cenicie?
35 zł.
Po 35 zł. Sprzedają się w ogóle?
Na razie.
Nie? Mówią co niektórzy, że za młoda godzina. To prawda, czy...
Zobaczymy.
Zobaczymy. Będziecie stali, tak? Fajnie, dziękuję. Do sprzedania. Ile cały zestawik?
Cała trójka?
Cała to za stówkę.
Za stówkę.
A neweczek?
Dwie dychy.
A taka klateczka?
300.
Ile?
300.
300. Fajnie, dziękuję bardzo. Dobrze, dobrze. Tak, to pokażemy, że takie są, ale nie ma właściciela. Łoci, kremeczki i bocianki.
Kremeczki, bocianki i hamburki na białych ogonach.
Hamburgi. Ile taka para hamburków?
Po 80 zł. Wszystko po 80 zł par.
Wszystko po 80. Bociany, kremeczki, hamburgi po 80 zł parka.
Tak.
Fajnie, dziękuję. Poszło co dzisiaj?
Poszło dwie parki.
To fajnie.
Pawie poszły i osmańskie.
O, osmańskie. Szkoda, że nie przyjechałem. Pokazalibyśmy osmańskie, jak się prezentują.
A widziałem tam parę też. Jedna jeszcze jest.
Jedno jeszcze.
Ktoś ma.
Fajnie. Dziękuję bardzo.
Tak kupywał chłopca.
To skroponek po ile cenisz?
25 zł.
25 zł.
Srebrniaczki po dyszku.
I tu są amatorzy na te srebrniaki? Nie ma? Dobrze, dziękuję bardzo.
Za wysoko, nie?
A boki jak cenimy?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, czarne boki.
Tak. Po dwie dyszki za koleją wszystko.
A wenecki?
Też dwie dychy.
Też dwie dyszki. Fajnie, dziękuję bardzo.
Karzemek polski to jest taki, wiecie, jest taki kurwa nerwowy, a te są spokojne.
Kaczki staropolskie. A te staropolskie jak pan ceni od sztuki?
Po 7 dyszek staropolskie.
Sebrytki te małe?
Po 5 dyszek za sztukę. Polbar 130 para.
I te kaczuchy są fajne jeszcze na dalej.
Biegusy indyjskie po 8 dych.
Biegusy indyjskie. I to jest...
Serama malezyjska po 6 dyszek za sztukę.
Pięknie pan wypisał, także fajnie.
Tylko to koguty same są.
I tu?
Tutaj bantamki to tam ja wiem ze 120 za parkę. Zielononóżka po 7 dych. Tu też zielononóżka.
Fajnie. Dziękuję ślicznie. O i to tyle. W drugiej części zapraszam do trzeciej.